Witam serdecznie wszystkich widzów. Jak wiadomo, z pudełek świątecznych dropiliśmy, znaczy ci, którzy oczywiście wydali hajs na tą grę albo byli współpracownikami, dostali za darmo 200 skrzynek, wydropili różne pojazdy, w tym amerykański czołg ciężki 4M Joch, chyba 4M Joch, tak? Diablo?
Tak, M4 Joch.
M4 Joch, przepraszam najmocniej. M4 Joch, no i właśnie Diablo również wylosował ten pojazd, ale ty też wylosowałeś wszystkie pojazdy, bo mamy jeszcze szwedzkiego, brytyjskiego ciężara, później chińskiego Meda
Wszystkie, tak. Tak, chiński Med, który już wcześniej był i Skodę czeską, tak.
i Skodę. No i cóż, właśnie w tej bitwie, mimo to, że już masz rozegranych ponad 20 tysięcy bitew, do tej pory jeszcze pula nie miałeś. No i zobaczymy, czy się uda, nie? <laughs>
No tak, no było takich parę sytuacji przez te 20 tysięcy bitew, że była szansa, ale no nie udawało się nigdy, bo zawsze za dużo wrogów było albo pięciu naraz wyjechało i nie było możliwości po prostu.
Rzuciło cię na topkę. To była która bitwa na tym Jochu?
Na Jochu to była jakaś, kurde, poniżej 20 to było, chyba, jeśli dobrze pamiętam.
No i dosyć szybko wjechałeś na górkę. Czyżby on był dosyć mobilny, ten Joch?
Tak, on miał 45 km na godzinę, jednak na tym pojeździe jest dobrą mobilnością.
No i cóż, tak mi się coś wydaje, że chyba te Jochy mają dobry przedni pancerz, nie?
Tak, pancerz wieży jest... Wieża w ogóle sama sobie jest specyficzna, bo jak możesz zauważyć, że tylko środkowa tak naprawdę część wieży jest opuszczana albo podwyższana, a przedni jakby płaszcz stoi ciągle w miejscu, no nie? Ja pancerz kadłuba jest taki trochę zaowalony i w sumie też umie swoje odbić. O, na przykład teraz się odbija AMX.
Działo 360 i przeładowanie ile sekund?
Ja na swoim mam 9,2. Ale jak zbadam tam polową, to będzie bonusowe miejsce na dosyłacz. To myślę, że do 9 zejdzie sekund.
No i cóż, grasz w Plutonie tutaj z T-34 oraz z gwardzistą.
Tak.
Tutaj gwardzista pojechał z tobą na górkę. Taki miałeś pomysł, że T-34 trzyma na wieży mordownię, nie?
No jako tak kolega stwierdził, że pojedzie na Mordor, a ja z kolegą pojechaliśmy na Hilla. No i w sumie to przez to, że my we dwóch przyjechaliśmy na tego Hilla, to ogólnie będzie już wygrana, to mogę powiedzieć.
<laughs>
Ale tu będzie dobrze, że ten kolega przyjechał tutaj. No i Za niedługo będzie właśnie ta sytuacja, która tak naprawdę przesądziła o tym.
Mhm.
Teraz Progetto tu się ładnie dinika.
Mhm. I tam na dole mamy Torwagena i T29. No ten Torwagen to jest taki zawodnik ciężki, bo dosyć twardy. Ciężko go w ogóle przebić, nie?
Tak, nawet z Golda jest trochę, nawet jak źle się trafi w przedni pancerz, to ciężko jest nawet. Da się odbić, o, powiem tak.
Mhm. Tutaj, jeżeli chodzi o pociski, tak jak powiedziałem, 360, ale 220 penetracji i 250 na podkalibrówkach. No dosyć słabo jak na te droższe pociski, nie?
No tak, te goldy nie są jakieś takie mocne, ale no w miarę wystarczają, no.
Mhm. No i cóż, teraz tak stanąłeś, nie dlatego, nie z obawy na T29, ale Torwagen gdzieś tam się czai, więc chyba dlatego, nie?
Nie, właściwie tu liczyłem, że ten T29 wyjedzie. No i tylko, że podjechał, ale zobaczyłem Torwagena.
Aha.
No to z Torwagenem nie chcę się bić, bo wiem po ile on bije i ile ładuje, no nie.
Oczywiście błąd tu przeciwników, bo powinien Torwagen wyjechać, zabrać jedną bułę, T29 wyjechać, strzelić do ciebie, no i prawdopodobnie...
No i tutaj nie trafiłem w pancerz i kurde, no niestety nie dobiłem T29.
Mhm. Jeszcze tam Hellcacik do nich dojechał.
No, jeszcze Hellcacik, no i ja stwierdziłem, że trzeba się uciekać i przez ten przejazd właśnie uciekam.
Mhm.
No i powiedziałem właśnie koledze w gwardziczce, żeby patrzył na ten przejazd, żeby mi na tył nie wyjechał ktoś, no nie.
Mhm.
No i oni nawet długo jechali pod tą górkę, powiem ci. Dosyć długo się czekali, żeby po mnie przyjechać.
No Torwagen jest bardzo mułowatym pojazdem.
No, tak.
No tutaj tak jest.
O, tutaj kolega dobija właśnie T29.
No jeszcze nie wiadomo, czy bitwa wygrana.
No, tutaj już się zastanawiałem, co to będzie z tej bitwy, no.
Przewagę mają przeciwnicy. Gdyby tego Oika tam ten Skorpion i Lajcik rozwalili, no.
No, tutaj ładnie, dobrze, że przejechałem na drugą stronę, bo chciałem właśnie chować garnek, żeby nie mogli mnie dobić. No i tutaj liczyliśmy, że będą wyjeżdżać, ale koledzy z przeciwnego teamu nie chcieli wyjeżdżać.
Mhm.
No i tak chwilę czekaliśmy na rozwój wydarzeń.
Mhm. Oczywiście, tak jak wspominałeś, Torwagena też posiadasz. Czym bardziej lubisz grać? Torwagenem czy Jochem?
Jochem zdecydowanie, bo Joch jest żywszy. No i tutaj jest bardzo ważny moment, bo kolega w gwardziście właśnie pojechał tak naprawdę do nich, od tamtej strony, od dołu.
Mhm. Mhm.
Tutaj na szczęście Arta nie trafiła, bo też to był w sumie szczęście, można by powiedzieć.
I zostałeś sam z kumplem na 6 pojazdów.
Tak.
No i tutaj trochę chybiony strzał. No i w sumie chyba zaraz to będzie.
Mhm. No Torwagen jedzie do ciebie, tylko że to jest wolny pojazd i miałeś spokojny czas.
Tak, i właśnie teraz w tym momencie kolega wyjeżdża tam, w tamtym miejscu, dostaje od Hellcata, ale powiedziałem mu, żeby oddał chociaż, nieważne, żeby jak Hellcat go zabije, ale se poradził i oddał jeden strzał w Torwagena i to był naprawdę w tej bitwie najważniejszy strzał.
Mhm.
Ja stwierdziłem, że nie chcę być w krosie od dwóch stron, dlatego pojechałem na tą stronę, bo z Torwagenem nie chciałem tam walczyć, ponieważ mogłem go nie przebić, on by mnie przebił w garnek i w sumie by się bitwa już zakończyła dla mnie. No to kolega, jak widzimy, udało mu się zabić znaczy Hellcata zabił, ale niestety zaraz nas kolega opuści,
Mhm.
bo Leo go zabije. No i tak naprawdę zostaję sam na trzech.
Tak jest. No i 7 pojazdów zniszczonych, tylko że jesteś na hita przez...
No, na Torwagena dla hita, no.
Tak, tak.
No i w tym momencie stwierdziłem, że tak, że mam 7 fragów. Ostatnio też miałem bitwę, gdzie miałem 7 fragów i nie udało mi się 8 zabić. To stwierdziłem, że jadę po Baboka, wiem, że na torach jest i chcę chociaż mieć to na razie 8, no nie?
Mhm. Dobra, to słuchajcie, kwestia jest taka, że Joch to pierwszy Joch jest w grze właśnie ten M4Y czy 4MY, no nieważne, ale to będzie przyszłe nowe drzewko, charakteryzujące się tym, że już nie będzie tak prosto trzymać na gąsienicach tej jochy, nie?
Tak, bo z tyłu jest dodatkowa gąska i właśnie przez tą gąskę z tyłu to tak naprawdę nie da się już trzymać na przednim kółku tych jochów, nie będzie się dało. Tutaj jeden strzał, nie trafiono w pancerz, to się trochę zirytowałem na początku.
<laughs>
Ale gościu nie ogarnął, że ktoś do niego strzela.
No nie wiedział, co się dzieje.
No.
No i
No i tutaj zaczęło się kapowanie bazy.
tak jest. Czyli Torwagen i Leo zostały.
Na początku jeden, no i stwierdziłem, że już zacznę się wracać, no nie?
Mhm.
Ale po chwili dojechał, zaraz pewnie dojedzie drugi gdzieś. O, dojechał i drugi.
Tak jest.
No i już 30 sekund, a do kapa w miarę blisko. Dobrze, że ten babok mnie nie wyspotował, to nie wiedzieli, skąd się mnie się spodziewać tak naprawdę, efekt zaskoczenia miałem.
Mhm.
No i tutaj Torwagen ładnie bokiem. No i tutaj już miałem trochę, kurde, się...
No popełnił błąd, no boczkiem.
No, boczkiem, no i strzelił też tak, że nie trafił w ogóle we mnie. No i od kolegi wiedziałem, że ten Leo ma stokową wieżę, to już zacząłem... O, właśnie zdjąłem go, przed chwilą było, że zdjąłem gąskę i dalej się nie zatrzymałem nawet.
Tu podnosiłeś głównie, żeby ten garnek chować, tak?
Tak, żeby schować ten garnek w miarę możliwości. No i dziesiąte zniszczenie wpada, 5,5 tysiąca damage'a.
No i cóż, ja myślę, że bardzo fajna sprawa z tymi gąsienicami. Jeżeli chodzi o jochy, no to nie jestem pewien dokładnie, jak te jochy czym będą się charakteryzować, ale chyba ta mobilność będzie jednak lepsza niż innych twardych czołgów, a ten pancerz z przodu i ta wieża szczególnie, bo jak pokazałeś mi tą dyszkę, no to ta dyszka, powiem wam, wygląda naprawdę niesamowicie. I coś mi się wydaje, że ta wieża w Jochach będzie bardzo ciężka do przebicia, depresja bardzo dobra, no i nie do, można powiedzieć, zablokowania przednie kółeczko, jak będzie się wyjeżdżać. No i myślę, że to będą bardzo przyjemne pojazdy. W każdym bądź razie M-IV-YOH według Diablo. Właśnie, nie spytałem się Diablo, dlaczego jesteś Diablo? Cóż tak.
Jako to historia z tym nickiem jest taka, że wcześniej miałem inny, ale już po chyba 8 latach, jeśli dobrze pamiętam, już mi się znudził po prostu, bo to było moje imię i stwierdziłem, że coś nowego będzie teraz. A Diablo tak, bo mi się podoba i tak o, w sumie. No i oczywiście chciałem podziękować moim plutonowym, bo też udało im się, bo dobrze też doradzali. No i w sumie też trochę, no jaką wygrana bitwa była też, o, można tak powiedzieć.
No. W każdym bądź razie ten Joch 8 poziomu jest to bardzo przyjemny pojazd, ale niestety jak już rzuci na twardsze dziewiątki, nie mówiąc o dziesiątkach, no to już ta gra z tym goldowym 250 penetracji to jest problematyczna, nie?
No problematyczna, tak. To już trzeba celować w weak spoty z golda nawet. No.
Stalowa ściana, mamy jeszcze medal plutonowy, no i pierwszy medal Pula. Warto jeszcze zaznaczyć, że właśnie twój plutonowy Lombard zagrał no również bardzo dobrą bitwę.
No też dobrze zagrał.
No T34 też nie był, jak widać, jeden z lepszych w drużynie, więc po prostu twoja drużyna już oprócz waszej czwórki, no to oni to tam 500, 300, 200 i nic, więc
No to nie popisała się. No nie udało mi się tak. No.
5529 obrażeń, no są to obrażenia oczywiście bardzo dobre, ale już ten czołg tak pokazał, że nawet 8000 obrażeń potrafi zrobić, więc naprawdę tym czołgiem można zrobić bardzo dobre bitwy.
Ale są lepsze po prostu.
A depresja jaka jest na tym pojeździe?
Minus 10.
Minus 10, czyli można jeszcze pograć nawet na wieżę, wieża twarda, no tylko że garnek trzeba, można powiedzieć, chować przed wrogami.
Tak. No i jeszcze kolejny weak spot to jest, jak masz działo od przodu, to jeszcze jak tak opuszczasz wieżę czy coś, to tam jest ta miękka wieża i tam pomiędzy tymi płaszczem, jakby można to nazwać, to tam też jest weak spot.
Aha, czyli jak się trafia w ten płaszcz, to bardzo ciężko przebić.
Tak, bo tam potrzeba, jeśli jak patrzyłem, to trzeba gdzieś około 300 penetracji, żeby go przebić. Płaszcz, jeszcze musisz przebić płaszcz i jeszcze wieżę dodatkowo.
Aha, a wieża to już jest mięciutka, nie?
No. Wieża to jest miękka, bo tam 190 ma.
Mhm.
Ale no ten płaszcz to... Przez ten płaszcz to tak naprawdę jest twarda.
No to 300 plus 190?
Nie, to płaszcz nie ma tylu, tylko od razu liczy z wieżą tak jakby.
Aha, aha.
No, w ten sposób.
Okej.
I jest 300.
Dobra, bardzo dziękuję, Diablo. Nie wiem, czy pozdrawiamy oczywiście twoich plutonowych.
Ja też dziękuję. Oczywiście.
No nie wiem, czy jeszcze kogoś byś chciał pozdrowić.
No oczywiście pozdrawiam mój klan, bo też lubię z nimi grać, fajni goście tak naprawdę. No i co? No i to tyle myślę.
Tak jest. Ja tylko jeszcze tak zobaczę, ile zarobiłeś. 174 tysiące kredytów na czysto. No ale teraz jest łatwo zarabiać, bo jak widać choineczka pełno tych bonusików i tak dalej, i tak dalej.
No, choinka.
Bardzo dziękuję wszystkim. Możecie napisać, co sądzicie na temat Jochów. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.